Dzień dobry Państwu. Tytuł referatu Rapid e-Learning w dydaktyce akademickiej. Reprezentuje Politechnikę Warszawską. Dużo jest tam po drodze. Na końcu Zespół Technologii Informacyjnych. Plan prezentacji jest następujący. Na wstępie słownik polsko-polski czy angielsko-polski. Przybliżę Państwu termin Rapid e-Learning. Następnie powiem kilka słów na temat multimediów, różnych form castingu, slidecastingu, screencastingu i innych pochodnych. Następnie powiem kilka słów na temat wykorzystania Web 2.0, blogu, znacznikowania wiki właśnie w Rapid e-Learningu i na koniec kilka słów na temat marzeń, złudzeń i końcowych sygnaturek, coś zamiast podsumowania. Proszę Państwa, w 2005 roku z e-Learning Guild Bill Brandon umieścił cztery możliwe definicje e-learningu, które tutaj cytuję dosłownie. Pierwsza możliwość to jest szybkie i tanie przygotowywanie materiałów. Druga możliwość rozumienia tego terminu to są metody, które zwiększają prędkość uczenia się. Podkreślam, zawsze to mówię, e-learning to uczenie się, a nie nauczanie. Kolejna możliwa definicja to jest technologie, które przyspieszają łączność, kontakt pomiędzy tak zwanymi subject matter experts i osobami uczącymi się. Ci subject matter experts to są po prostu nauczyciele. I na koniec Rapid e-Learning to są różnego rodzaju serwisy, które umożliwiają szybkie wprowadzenie, szybkie wdrożenie e-learningu do korporacji czy też na uczelnię. Państwa, mówi się bardzo źle o uczelniach, które prowadzą tylko e-learning, że jest taki fast food edukacyjny, stąd może termin rapid e-learning, a nie fast e-learning. Termin rapid ma dobre konotacje z informatyki, rapid programming, rapid development. Stąd za Billem Brandonem zawsze trzeba mówić, o którym aspekcie rapid e-learningu będziemy mówić. Czas to pieniądz, to jest polskie powiedzenie. Tutaj, proszę Państwa, kilka razy sprawdzałem. Ostatnie doświadczenia przemysłu edukacyjnego stwierdzają, że tradycyjny e-learning, jego koszta tworzenia wynoszą od 5 do 50 tysięcy dolarów za godzinę. Państwa, to mówię, sprawdzałem kilkakrotnie, bo aż mi się oczom wierzyć nie chciało, ale tak, proszę Państwa, jest. Stąd w dobie kryzysu chyba w szczególności potanienie i przyspieszenie procesu tworzenia materiałów jest czymś bardzo istotnym. Dlaczego zmiany? Firma Kineon jak gdyby zdobyła swoją pozycję na rynku, zajmując się właśnie Rapid e-Learningiem. Twierdzi, że tradycyjny e-learning jest zbyt wolny, jeżeli chodzi o czas przygotowania, zbyt kosztowny, jeżeli chodzi o nakład pracy i zbyt ciężki, jeżeli chodzi o media, które są z nim związane. Rapid e-Learning to są trzy podstawowe elementy: nowe narzędzia autorskie, szybkie prototypowanie. Państwa, nikt się nie zastanawia, jak tworzymy prezentację w PowerPoincie, że ona jest prawie że taka sama jak poprzednia. To jest ramka, coś u góry, raz jest zrobiony prototyp, szablon i robimy kolejne prezentacje. Nie znam ludzi, którzy by każdą prezentację robili zupełnie inaczej. Dlaczegoż tak nie miałyby wyglądać materiały edukacyjne. No i na koniec małe, wielozadaniowe i uniwersalne zespoły. Ja jestem jednoosobową orkiestrą i Państwa bardzo się z tego powodu cieszę, bo nie dane było mi współpracować z dużym zespołem metodyków, grafików, informatyków. Ja jestem 5 w 1, więc czas nadszedł dla mnie pozytywny, ponieważ takich zespołów dużych raczej się już nie będzie budować. Kineo twierdzi, że w przypadku podejścia tradycyjnego gro pieniędzy, gro wysiłku idzie na zarządzanie i programowanie. W momencie, kiedy mamy dobre narzędzia i zespoły są mniejsze, więcej nacisku można położyć na projekt, mniej na zarządzanie i programowanie. Kineo, proszę Państwa, stworzyło specjalny sklep internetowy, gdzie można kupić różnego rodzaju narzędzia, które służą do prostego, łatwego tworzenia kontentu, tworzenia treści e-learningowych. O tym, że jest to gorący temat, świadczą blogi tematyczne. To jest jeden z nich na stronie firmy Articulate, która się zajmuje produkcją, tworzeniem oprogramowania do szybkiego przekształcenia prezentacji w PowerPoincie do formatu SWF. Jest też polski blog poświęcony tej tematyce, to trochę polskie piekiełko, bo okazuje się, że jest konkurencyjny blog, nie podam nazwy, który tenże blog poświęcony Rapid E-Learningowi krytykuje. No i tak troszeczkę w miejscu stoimy, ale może autorzy tych blogów zrozumieją, że trochę warto się zjednoczyć, aby wykorzystać pewną koniunkturę na to, że nie ma pieniędzy na edukację. Mamy wszyscy świadomość kryzysu i dokładnie wszyscy wiemy, że jeżeli będą cięte jakieś fundusze, to będą przede wszystkim cięte na edukację. Ja się pocieszam, że na wyższej uczelni już nie ma co obciąć, w związku z tym jesteśmy w dobrej sytuacji, niczego nie stracimy. Ale w przypadku korporacji, które chcą się szkolić, to jest to naprawdę poważne wyzwanie. Na jednej z konferencji mówiłem o dylemacie Hamleta XXI wieku, to be or not to be. Dzisiaj powiem inaczej, zmierzch E. Proszę Państwa, już wszystko jest prawie, że E. Państwo sobie nie wyobrażacie pewnikiem dziedziny życia, gdzie tego E nie ma. I zawsze twierdziłem, że nie ma innych miar do edukacji e-learningowej, zdalnej, offline'owej, online'owej niż do tradycyjnej edukacji. Stąd przymiotniki e-learningu to jest rapid, flexible, mobile, blended, lifelong. To E gdzieś tam we wszystkim siedzi, bo ja już sobie osobiście nie wyobrażam edukacji bez tego E. Ponieważ to E trochę jest dla mnie irytujące, drażniące, mówię o e-edukacji i kiedyś dzięki burzy mózgów w Gdyni stwierdziliśmy, że można taką pionową kreskę postawić i powiedzieć, że jedną stroną medalu jest tworzenie kontentu, czyli tworzenie materiałów edukacyjnych, drugą jest kontakt. Jedno bez drugiego nie funkcjonuje. Można sobie wyobrazić kurs, w którym jest sam materiał, on jest taki samo nakręcający się. Można wyobrazić sobie seminarium dyplomowe, gdzie materiał tworzy się w ramach komunikacji, w ramach kontaktu, ale generalnie rzecz biorąc to są dwie strony tego samego medalu. I kilka słów na temat przede wszystkim kontentu.
Multimedia, proszę Państwa. Tradycyjne pobieranie pliku, wiadomo, jest to ciężkie, trwa długo. Klasyczna transmisja strumieniowa to jest niestety związana znowu z wysokimi kosztami po stronie nadawcy. Jest coś, co się nazywa progresywne pobieranie, co uprawiam z dobrym skutkiem od 4 lat. Termin podcasting, on dotyczy przede wszystkim iPoda, ale może być jako tak zwany bakronim tłumaczony jak Personal On Demand Broadcasting, czyli to, o co nam chodzi, żeby student mógł obejrzeć coś, co symuluje pewną rzecz, która się dzieje na żywo, ale w terminie dowolnym, w terminie dogodnym dla studenta. O, już Państwo widzieliście na wykładzie pana profesora Abramowicza tak zwany Cone of Learning. I proszę Państwa, to jest jak gdyby dowód na to, że trzeba korzystać z multimediów, ponieważ samo czytanie to jest ten wierzchołek piramidy, to jest zapamiętanie tylko 10%. Jeżeli coś słyszymy, coś widzimy, jest już procent 50. Stąd wyższość materiałów multimedialnych nad tradycyjnymi tekstowymi chyba nie podlega żadnej dyskusji. Lat temu 3 mówiłem o możliwości konwersji takiej robionej przez program zainstalowany lokalnie z formatu PPT na SWF. Okazuje się, proszę Państwa, że takie konwertery są już dostępne w sieci. Nie trzeba mieć takiego oprogramowania, wystarczy jakiś plik przesłać na odpowiedni serwer. To jest jeden spośród nich, AutoStream, i ten plik po prostu sobie tam siedzi i jest dostępny dla wszystkich. Dlaczego nie uczelniane, proszę Państwa? Jest kolejny portal, który się nazywa slideshare.net, gdzie Państwo macie setki, jeżeli nie tysiące różnego rodzaju pokazów. Począwszy od pokazu pieska, kotka, skończywszy na poważnych pokazach z konferencji. A pytanie jest następujące. Dlaczego nie ma takiego repozytorium uczelnianego? Dlaczego nie ma takiego oprogramowania, które pozwoliłoby uczelniom tego typu repozytorium tworzyć? Dlaczego mówię, że powinno to być uczelniane? No bo chodzi o szukanie informacji. Student nie powinien wydłubywać spośród setek tysięcy różnych dziwnych rzeczy materiałów wykładowych, tylko powinien mieć te materiały w taki czy inny sposób usystematyzowane, co znowuż niestety wymaga po stronie twórcy pewnych starań dodatkowych. Tu są właśnie, proszę Państwa, slajdy bezpośrednio wzięte z serwera AutoStream, ale z pewnym menu, które zrobiłem ręcznie. Druga rzecz, screencasting. Coraz bardziej jesteśmy uzależnieni od programowania, coraz częściej posługujemy się oprogramowaniem i na pytanie, jak skutecznie uczyć, już jest jedna odpowiedź. Uczyć poprzez demonstrację na żywo, nie poprzez manuale, nie poprzez książki. I okazuje się, że można tego typu Prezentację bez problemów nagrać darmowym oprogramowaniem. No niestety tutaj jest wymagana pewna wiedza informatyczna, bo trzeba to gdzieś umieścić w sieci. Proszę Państwa, podcasting też jest już w zasadzie w zasięgu ręki. Wystarczy, że Państwo macie takie urządzenie niemodne, chociaż teraz może z powrotem będzie modny dyktafon. No można się nagrać i bez żadnych problemów, bez żadnej wiedzy informatycznej ten plik gdzieś wepchnąć w sieć i on jest dostępny dla studentów. Czy to jest tylko moda, czy to jest coś więcej, na końcu Państwu pokażę. Można, proszę Państwa, także robić bez żadnych problemów, to nie są żadne bariery technologiczne, jeżeli potrafimy nakręcić film komórką i wepchnąć go na YouTube, to można próbować nakręcić kawałeczek wykładu i umieścić go gdzieś w sieci. Proszę Państwa, jeżeli my tego nie będziemy robili, to będą robili to za nas studenci. Studenci fotografują tablice, na których są wykłady. Studenci nagrywają nasze wykłady, żeby potem sobie odsłuchać. Studenci fotografują wyniki sprawdzianów, jeśli tych wyników nie ma w sieci, tylko trzeba przyjechać. Szanujmy własny czas. W momencie, kiedy musimy jechać na konsultacje, wolimy te konsultacje mieć zdalnie z domu, ale szanujmy także czas studentów. <clears throat> Web 2.0. Powszechnie się mówi, że definicję, nazwę wymyślił Tim O'Reilly w 2004 roku. Jest bardzo śmieszna historia słowa blog. Jest już czasownik googlać. Słowniki angielskie przewidują czasownik to Google. Jest bardzo śmieszna etymologia słowa blogować, bo na początku w 97 było to termin weblogging, czyli po prostu zapisywanie w sieci. Skrótowo był to weblog, a w 99 roku w innym miejscu zrobiono spację. We blog, czyli my blogujemy. Zostało blog. Kolejne produkty z oprogramowania społecznościowego, znacznikowanie. Pokażę Państwu, jak mogą być wykorzystane. Oczywiście to wszystko, o czym teraz będę mówił, jest załatwiane przez platformę LMS, CMS, LCMS, cokolwiek. A jeżeli takiej platformy nie ma, to można bez problemów wykorzystać chociażby mechanizm blogowania do umieszczenia pewnej informacji i oczekiwania na odpowiedź studentów. Znacznikowanie, proszę Państwa, to temat, który był do pewnego stopnia tematem przewodnim. Setki studentów szukają tej samej informacji, nie znajdują. Większość gdzieś jest, nazwijmy to, ukryta albo nieodkryta przez Google. Obowiązkiem nauczyciela coraz bardziej jest udostępniać studentom rzetelne źródła informacji. No jak to robić? Czy potrzebna jest wiedza informatyczna? Każdy potrafi zaznaczyć ulubione, favorites, bookmarks, jak to się nazywa, nieważne, u siebie w komputerze. Można to zrobić także za pomocą takich serwisów jak Delicious. Ja używam znacznikowania także do Ocen studenckich prac, ponieważ to nie są oceny typu 2, 3, 4, 5, tylko wykonano, nie wykonano poprawnie, więc sądzę, że mam do tego prawo. Kolejny element to już nie dla indywidualisty, tylko dla grup osób, to jest wiki. Świat coraz bardziej kręci się wokół wiki. I proszę Państwa, pewien fenomen. Lat temu 5, gdy zadałem studentowi pytanie, co to jest punkt, punkt drukarski. No to czekałem pół godziny i nie było odpowiedzi. Teraz jest odpowiedź na pytanie błyskawiczna. No, każdy wpisuje w wyszukiwarkę, każdy szuka w Wikipedii, ma odpowiedź. No, pytanie, czy to jest zmierzch nauczycieli, czy już czas się pożegnać z zawodem? Nie, proszę Państwa, bo jeszcze zostaje myślenie i kojarzenie informacji. Klasyczne pytanie z tego roku, formaty kompresji obrazów. GIF, JPG. Każdy potrafi przeczytać, uśmiecha się, tylko na pytanie kiedy, który jest pewien problem. Więc nie jest aż tak źle z nami nauczycielami, nie wymrzemy, nie pójdziemy do lamusa, tylko musimy trochę zmienić profil. Dwa świetne przykłady poza Wikipedią w języku polskim materiałów edukacyjnych zrobionych właśnie z wykorzystaniem mechanizmu wiki. Encyklopedia zarządzania. To dopiero teraz spojrzałem, dowcip, prawda, ale to niestety jest Google. Czy seks na wózku widłowym to łamanie przepisów BHP? No, to są dodatkowe elementy. Gdyby to było wcześniej, to byłoby bardzo dobrze, byłby dowcip, który prelegent gdzieś tam w połowie umieścił, a to już jest końcówka. To jest przykład jednej uczelni Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, która taką encyklopedię stworzyła. To jest przykład dobrego wykorzystania środków unijnych tak zwanych. Materiały do studiów na kierunku informatyka. Cały czas dostępne nieodpłatnie do wykorzystania przez wszystkich studentów, którzy mają jakikolwiek związek z informatyką. Proszę Państwa, wspomniałem o tym, że można robić podcasty, czyli nagrania dźwiękowe, audiocasty. Jak Państwo spojrzycie na iTunes z literką U, to macie tam dostępne wykłady różnych zachodnich uczelni, amerykańskich przede wszystkim. Są tego dziesiątki, jeśli nie setki. Tu jest przykład jeden Stanford University. Czyli po prostu dobry mikrofon, dyktafon i wykład jest dostępny dla wszystkich w sieci. Przypominam dawną inicjatywę MIT Open Courseware. Wiele osób twierdziło, że to zniszczy MIT. Nieprawda. Bo nie jest najistotniejsze to, że się zobaczy profesora Stranga, jak on to wykłada. Jest istotny jednak kontakt z nim. I za to ludzie często płacą olbrzymie pieniądze.
Sądzę, proszę Państwa, że przekonałem Państwa na tych 28 przezroczach o tym, że w Rapid e-learningu coś jest i tego typu technologie potrafią rozwiązać wiele problemów. W związku z tym zamiast wniosków końcowych tak zwane sygnaturki. To jest Einstein. Nauka w szkołach powinna być prowadzona w taki sposób, aby uczniowie uważali ją za cenny dar, a nie za ciężki obowiązek. Jeżeli to będą książki, a czy to dzieci, czy młodzież, czy dorośli studenci przyzwyczajeni są do multimediów, to będzie to właśnie bardzo ciężki obowiązek. Stąd wymaga tego od nas czas, wymaga tego chwila, musimy być multimedialni, a możemy być w prosty sposób. Niels Bohr powiedział, że wiedza to władza, ale niewiedza niestety nie oznacza jeszcze braku władzy. Czyli proszę Państwa, jeżeli będziemy rzetelnie uczyć, nie oznacza to, że nie będą idioci rządzić, ale jest szansa, że ta władza trafi w ręce ludzi wykształconych. Co jest prawdą dziś, okazuje się fałszem jutro. Jeżeli uda mi się być tutaj za rok, być może będę się z czegoś wycofywał, ale jak na razie nie zanosi się na to. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję. To było bardzo